Witajcie kochani, nazywam się Daria Dąbrowska, jestem pracownikiem Brodnickiego Domu Kultury. Pokażę Wam dzisiaj modelowanie balonami. Będziemy robić kwiatka, szablę i może coś ze zwierzątek. Pierwszą balonową kreacją będzie kwiatek. Potrzebujemy do niego dwóch balonów, zielonego oraz może być jakikolwiek kolor, ja wybiorę fioletowy. Potrzebujemy również pompki do nadmuchiwania balonów. Zaczynamy od łodyżki. Pompujemy ją dość mocno. Zawiązujemy koniec. Pompujemy tak, żeby został na dwa palce kawałek. Obracamy balon w ten sposób i zawijamy pierwszy płatek. Pompujemy go trochę tak, żeby przeszło przez cały balon powietrze. Zawijamy drugi płatek, może być większy, mniejszy. U mnie będzie trochę większy. Formujemy płatki, żeby były takie okrągłe. I pierwszy element kwiatka już mamy. Dmuchamy kolejny balon fioletowy, będą to płatki. Pompujemy go trochę mniej, żeby łatwiej nam było zawinąć. Zostawiłam trochę więcej miejsca i zawijamy kolejno płatki. Na końcu można zostawić sobie taki mały balonik, wtedy łatwiej jest przełożyć ostatni płatek. Możemy uformować płatki, żeby wyglądały bardziej okrągłe. Bierzemy wcześniejszą łodyżkę, zawijamy na końcu taki ma niewielki bąbelek, trzymając go cały czas, przeplatamy przez płatki kwiatka. Kilka minut i gotowe. Drugą rzeczą, którą dzisiaj zrobimy z balona, jest miecz dla chłopców. Potrzebujemy do tego jednego balona. Ja wezmę może taki złoty kolor i pompkę. Pompujemy go dość mocno, bo musi być sztywny. Zawiązujemy. Balon jest napompowany prawie do końca, podobnie jak łodyżka kwiatka. Zaczynamy od jednego małego bąbelka i zawijamy taką pętelkę. Teraz robimy trzy bąbelki, trzymając cały czas je w ręku, żeby się nie rozplątały. Mamy coś takiego. Przekładamy końcówkę balona przez kółko, które robiliśmy wcześniej. Tutaj musimy teraz wymodelować, żeby był w miarę prosty. I nasza szabla jest już gotowa.
Zwierzątkiem będzie małpka. Można ją założyć na rękę. Fajnie wtedy nie przeszkadza w ruchach. Będzie nam potrzebny do niej jeden balon. Wybrałam pomarańczowy. Flamaster, by dorysować jej oczy i uśmiech. Oraz tradycyjnie pompka. Zaczynamy. Balon pompujemy dość lekko, bo tu będzie dużo skręcania. Zawiązujemy, mi zostało sporo miejsca. Rozciągamy go trochę i zaczynamy. Robimy pierwszy bąbelek. To będzie ucho naszej małpki. I musimy przekręcić go, obrócić, tak żeby powstało nam coś takiego. Potem będziemy robić uśmiech i buźkę naszej małpki. Składamy na pół i przekręcamy. Tu nam wyjdzie taka uśmiechnięta buźka. Teraz zaczynamy, robimy głowę małpce. Taki dłuższy bąbelek na 3-4 palce. Trzymając go cały czas, robimy kolejne ucho, podobne jak tamte i obracamy wokół siebie. Wychodzą nam teraz takie dwa bąbelki u góry, jeden po środku większy i taki balon skręcony. Teraz najtrudniejszy moment. Uważajcie, może pęknąć. Musimy złapać tu za uszy i głowę i przekręcić wokół pyszczka. Wychodzi nam buźka małpki. Przekręcamy, teraz robimy jej szyję i obrót, żeby można było ją zawiązać na ręku. Tu nam pojawia się dziurka na rękę, a tu nam zostaje balon na zawinięcie ogona. Małpka już prawie gotowa. Ważnym elementem przy robieniu zwierzątek jest narysowanie im twarzy. Wtedy wyglądają zupełnie inaczej. Rysujemy małpce oczy, nos i szeroki uśmiech. Dziękuję za uwagę dzisiaj. Zrobiliśmy dzisiaj kwiatka, małpkę i miecz. Zapraszamy do następnych lekcji i oglądania naszego fanpage'a.